Cześć, Bartek Dul z tej strony. Zapraszam, zobaczcie, dlaczego ten smartfon nie jest warty swojej ceny. LG K40 to nowy budżetowiec koreańskiego producenta z 2019 roku, który został zdecydowanie nieodpowiednio wyceniony. Ten smartfon wygląda niemalże jak każdy inny i praktycznie niczym się nie wyróżnia. Jest wykonany z błyszczącego się plastiku, nawet matowa tylna obudowa mieni się kolorami, w moim testowym modelu odcieniami niebieskiego. LG K40 jest lekki i zarazem bardzo wytrzymały, a przynajmniej tak twierdzi producent. Wydawać by się mogło, że jest dość minimalistyczny w swoim designie. Na prawym boku mieści się przycisk Power, na dole port microUSB, mikrofon, głośnik i złącze mini jack, ale zobaczcie lewy bok. Upchnięto tu podzielony przycisk głośności, przycisk do wywołania asystenta Google oraz dwa różnej wielkości sloty na karty SIM i microSD. No, wygląda to dość nieestetycznie. W LG K40 zastosowano 5,7 calowy ekran IPS LCD o dość słabej rozdzielczości, bo HD+. Plus, bo ma proporcję 18:9 i ku mojemu zaskoczeniu nie ma nawet zaokrąglonych rogów. Wydłużenie ekranu niestety nie spowodowało też, że mamy tu do czynienia z małymi ramkami, wręcz przeciwnie. Jego jasność też nie jest zbyt wysoka, ale za to daje radę z odwzorowaniem barw, bieli czy kątami widzenia. Podoba mi się natomiast pomysł na odtwarzanie na przykład YouTube'a w tle. W szybkich ustawieniach znajdziemy tryb odtwarzania Eco i powoduje on, że ekran niemal całkowicie się wygasza i dzięki temu można na przykład odtwarzać w pewnym sensie YouTube'a w tle i zaoszczędzić nieco na baterii. Na pochwałę zasługuje także jakość odtwarzanego dźwięku, oczywiście w słuchawkach, bo głośnik jest słabiutki. Pod tym względem LG K40 mocno daje radę, a nawet wspiera tryb DTS X3D Surround, który dobrze sprawdza się na przykład podczas słuchania bardziej popowej muzyki. Aczkolwiek słuchawek w zestawie nie przewidziano. W odtwarzaczu znajdziemy nawet ewidentnie funkcję dla młodzieży, która powoduje mruganie diody doświetlającej w rytm odtwarzanej muzyki. Ocenę tej funkcji pozostawię Wam samym. Smartfon działa w oparciu o Androida 8.1 Oreo, co nie jest dobrą wiadomością w momencie, gdy konkurencja startuje od Androida 9, czyli aktualnego Androida, a jeszcze nowsza wersja systemu czai się tuż za rogiem. Natomiast nakładka LG występuje tu w swojej standardowej dla LG wersji i nie mogę jej nic zarzucić. Niestety, o ile nakładka może się podobać lub nie, to wydajność nie jest kwestią gustu, a z tą są w K40 dość spore problemy. Zacznijmy od tego, że budżetowiec LG nie kosztuje wcale tak mało, a sprzedawany jest z ośmiordzeniowym procesorem Mediateka i zaledwie 2 GB pamięci RAM. To zdecydowanie za mało. Powoduje to, że system działa dość ociężale, nierzadko długo wczytuje aplikacje i reaguje z opóźnieniem na nasze komendy dotykowe. W grach bywa różnie. Te najbardziej wymagające są w zasadzie niegrywalne, ale już w takiego Hearthstone'a czy PUBG no, da się pograć, choć nie ma tu mowy o jakimś tam bardzo wysokim komforcie.
O baterii będzie krótko. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Akumulator o pojemności 3000 mAh wystarcza na około 2 dni używania, ale przy tej specyfikacji sprzętowej, czyli dość słabej, z większym ogniwem LG mogłoby pokusić się o bardziej spektakularne wyniki. Na pochwałę zasługuje za to obsługa NFC i płatności zbliżeniowych, co wbrew pozorom nie jest takie oczywiste w tej półce cenowej. Nie mogę z kolei za bardzo pochwalić mieszczącego się z tyłu skanera linii papilarnych. Łatwo go trafić i przyjemnie wibruje po udanym odblokowaniu telefonu, ale jest odrobinę za wolny. No w sumie dobrze, że w ogóle jest. Skoro już jesteśmy z tyłu, mieści się tam też pojedynczy główny 16-megapikselowy aparat z diodą. Z przodu jest za to 8-megapikselowy aparat i co ciekawe, także występuje z diodą doświetlającą. Zaletą tych aparatów ma być sztuczna inteligencja, ale od razu mówię, ja jej praktycznie nie widzę lub uważam za mało inteligentną. I tak kwiatek doniczkowy rozpoznaje jako jedzenie albo po wykryciu obiektu i przypisaniu odpowiedniego filtru praktycznie trudno dostrzec jakiekolwiek różnice. W przypadku trybu jedzenia i wielu innych sytuacjach po prostu AI ociepla zrobione zdjęcie i ot cała filozofia. Poza tym zdjęcia wychodzą szczegółowe, przyjemne dla oka, choć oczywiście nie można się po nich spodziewać żadnych cudów. Aparat ma problemy z rozpiętością tonalną, niebo wychodzi najczęściej przepalone, a po zapadnięciu zmroku wszelka szczegółowość zanika i trudno mówić o jakiejkolwiek jakości, chociaż od czasu do czasu jakieś tam zdjęcie nawet wyjdzie. Przedni aparat porządnie spełnia swoją rolę i raczej niewiele mogę mu zarzucić. Tu oczywiście też łatwo o przepalenie nieba, ale sama szczegółowość daje radę. Jest też tryb portretowy, który pozwala na regulowanie rozmycia w tle z podglądem na żywo. LG K40 to smartfon bardzo nierówny, ale przede wszystkim, jak na LG przystało, fatalnie wyceniony. W tej samej kwocie dostaniemy chociażby Redmi Note 7, który poza brakiem NFC przewyższa LG o kilka klas. K40 powinien kosztować góra 300-400 zł i wtedy będzie rozsądną opcją, jeżeli oczywiście przymknie się oko na jego wydajność. Dobra wiadomość jest taka, że przeglądając portale aukcyjne widać, że ta cena już mocno spada. Po więcej informacji zapraszam na tabletowo.pl i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!